Tak, oczywiście pana smartfon jest wodoszczelny, jest wodoodporny i tak, w razie czego oczywiście jest gwarancja. Tak, proszę pana. Dziękuję. Pod warunkiem, że go nie zamoczysz. <laughs> Przepraszam. Cześć, siemanko, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan. Dzisiejszy materiał nie będzie inspirowany o dziwo M K B H D, a będzie inspirowany M P H D, czyli moim serdecznym przyjacielem Michałem Pisarskim, który jakiś miesiąc temu przygotował na swoim kanale bardzo fajny materiał, który wzbudził moje ogromne zainteresowanie, sześć największych ściem producentów smartfonów. Jeżeli nie obejrzałeś, gorąco zachęcam o kliknięcie sobie w link i obejrzenie. Temat zainteresował mnie na tyle mocno, że postanowiłem, że sam przygotuję i trochę rozszerzę materiał Michała. Zaznaczam, moi drodzy, że dziesięć według mnie tych największych kłamstw, które są wmawiane nam przez producentów smartfonów, będą to po części elementy, na które możecie zwracać uwagę przy wyborze smartfona. Numer jeden, czyli wodoszczelność i certyfikaty wodoszczelności I P sześćdziesiąt siedem, I P sześćdziesiąt osiem i wiele innych I P. Słuchajcie, wszystkie smartfony, a przynajmniej te nowe smartfony, większość nowych flagowych smartfonów sprzedawane są z certyfikatem, tak zwanym certyfikatem wodoszczelności. Za ten certyfikat też trzeba zapłacić. Niektóre smartfony posiadają uszczelki na kartach SIM, natomiast nie chcą wchodzić w dodatkowe koszta, aby wydawać więcej na smartfon, co przełoży się automatycznie na to, że smartfon będzie droższy, ale nie odchodząc od tematu. Certyfikat wodoszczelności, najczęściej teraz spotykany we flagowych modelach I P sześćdziesiąt osiem, nie ma nic wspólnego z gwarancją. Przed przygotowaniem tego materiału rozmawiałem sobie jeszcze z Michałem i Michał faktycznie nie znalazł takiego producenta, również i ja, który przyjmowałby smartfony potencjalnie zalane w ramach gwarancji. Rozmawialiśmy, że jakiś czas temu chyba Sony w coś takiego uderzyło. Pamiętajmy proszę, że to jest takie złudne, to jest takie trochę udawane, że certyfikat wodoszczelności jest, ale w przypadku zalania, w przypadku kontaktu z wodą, gwarancja tego nie obejmuje. Wiecie, jak ja bym to porównał? Mniej więcej do zakupu telewizora i powiedzenia, że telewizor będzie objęty gwarancją pod warunkiem, że go nie podłączysz pod źródło zasilania. Głupota? Takich smaczków będzie jeszcze więcej. Drugi temat to ostatnio mocno poruszany temat związany ze Snapdragonem oraz Exynosem. I jeszcze pamiętam doskonale, kiedy parę lat temu posiadałem Samsungi serii S. Na Exynosie nie mogłem złego słowa powiedzieć. Na ten moment Exynosy odczuwalnie są słabsze od Snapdragonów i jest to według mnie ewidentne walenie w H, bo tacy klienci jak my, mieszkający w Unii Europejskiej czy ogólnie w Europie, nie są informowani na temat tego, że mamy w procesorach zauważalny throttling, mamy spadek wydajności, mamy mocno grzejący się procesor, co automatycznie ma też przełożenie na żywotność pracy na jednym cyklu ładowania, czyli na samo ogniwo.
I ja bym nie miał z tym problemu, gdyby cena smartfona była niższa. Ja nie miałbym problemu z tym, gdyby Samsung oficjalnie mówił, że Exynos na Europę jest odczuwalnie słabszy. Uważam, że takie zagrywki i nieinformowanie jasno i wprost klientów, jakie są różnice pomiędzy Exynosem a Snapdragonem, jest to zatajanie prawdy, krótko mówiąc, czytaj kłamstwo. I moim zdaniem w najbliższych latach to powinno się zmienić, tym bardziej, że chociażby foldy, tym bardziej, że Z Flipy czy tablety z serii Tab S, takie Snapdragony osiemset sześćdziesiąt pięć, tegoroczne osiemset sześćdziesiąt pięć plus posiadają, więc ja osobiście uważam, że w najnowszych, najdroższych flagowych Samsungach również takie procesory dedykowane na rynek amerykański czy chiński powinny znaleźć się również w Europie. Podpunkt trzeci. Obiektywy. Jest wiele smartfonów, które mocno żerują na nieświadomości klientów, aby pchać w te smartfony coraz większą ilość obiektywów. Ja nie mam z tym problemu, jeżeli ten obiektyw faktycznie coś daje. Moim zdaniem trzy obiektywy to jest kompletny maks. Mamy obiektyw główny, ten szeroki, mamy ultra szeroki odpowiedzialny za szeroki kąt i mamy teleobiektyw odpowiedzialny za dwu, trzy czy pięciokrotne zbliżenie optyczne. Natomiast y, przy omawianiu dla Was jakieś parę miesięcy temu Xiaomi Mi dziesięć, podstawowego Mi dziesięć, nie Mi dziesięć Pro, czy już tym bardziej Ultra, które dopiero teraz się co pojawiło, uważam, że jest to lekka ściema, tym bardziej w Mi dziesięć, kiedy flagowa Mi dziesięć daje nam dwumegapikselowy aparat odpowiedzialny za makro, czy dwumegapikselowy aparat opo-, odpowiedzialny za głębię ostrości, no to moi drodzy, nie oszukujmy się, dla mnie jest to nie do zniesienia. Rozumiem, jeżeli chcemy stosować takie chwyty marketingowe w smartfonach za pięćset, za tysiąc czy nawet tysiąc pięćset złotych, ale w smartfonie za trzy i pół tysiąca złotych pchanie takiego obiektywu, którego równie dobrze mogłoby nie być, no to jedna wielka ściema. Podpunkt czwarty, nie ma miejsca na mini jacka. Słuchajcie, ja nie neguję tego, bo sam już zdążyłem przyzwyczaić się do tego, że smartfony mini jacka nie posiadają. Jednak teraz, kiedy może faktycznie to zagospodarowanie wnętrza urządzenia wygląda tak, a nie inaczej, że już nie ma miejsca na tego mini jacka, tak jestem też święcie przekonany, że w momencie, kiedy Apple, a potem kolejni producenci zaczęli rezygnować z mini jacka, nie wynikało to z tego, żeby zaoszczędzić miejsce w smartfonie, nie wynikało z tego, żeby dać mocniejszą baterię, bo jak dobrze wiemy, na przełomie ostatnich lat te baterie się nie zmieniły, ale głównie chodziło o to, aby zacząć zarabiać na dodatkowych akcesoriach. Mam na myśli tutaj słuchawki True Wireless. Zaczęło się od Apple z AirPodsami, AirPods Pro, potem Samsungi Galaxy Buds, teraz mam przecież słuchawki od Huawei'a, mamy słuchawki od OnePlusa. Ja tego nie neguję, ja to rozumiem, że firma jest po to, żeby zarabiać i szuka dodatkowego źródła dochodu w postaci sprzedaży dodatkowych akcesoriów, ale nie mówmy proszę i nie wmawiajmy potencjalnym klientom, że to wynika z tego, że nie ma miejsca, nie znalazło się miejsce na mini jacka, bo to miejsce na mini jacka by się znalazło. Tylko powiedzmy wprost, chcemy sprzedawać dodatkowe akcesoria, chcemy zarobić dodatkowe pieniądze. Spoko, rozumiem, kto będzie chciał, to kupi, kto nie będzie chciał, to będzie się bawić w przejściówki. Zatem podpunkt czwarty, mini jack. Podpunkt piąty, czyli kolejny z elementów walki na cyferki, ilość megapikseli. Na przełomie ostatnich lat, kiedy śledzę dla Was tę branżę, doszedłem do wniosku, że większość producentów sprzedawała aparaty fotograficzne w smartfonach megapikselami. I z jednej strony ja to rozumiem, bo nic nie wpływa tak na podświadomość potencjalnego klienta jak cyferki. Jednak pamiętajmy proszę, moi drodzy, że megapiksele niewiele mają wspólnego z jakością zdjęcia. Możemy mieć aparat sto osiem megapikseli, ale jeżeli będzie zła matryca, jeżeli będzie marny sensor, którego wielkość piksela nie będzie satysfakcjonująca w takiej półce cenowej, jeżeli przysłona aparatu nie będzie odpowiednia, to żadne megapiksele nic nie wskórają i mam wrażenie, że producenci na przełomie ostatnich lat chyba zapomnieli o tym, aby skupić się na tych megapikselach, które najbardziej rozkręcają wyobraźnię potencjalnego klienta. Zatem podpunkt piąty, megapiksele i w pewnym stopniu zatajanie prawdy. Podpunkt szósty, bateria. Ile to już razy na stronie danego producenta pojawiały się o pojemności ogniwa? pięć, sześć, siedem tysięcy miliamperogodzin. Spoko, ja to rozumiem. Im większe ogniwo, tym powinien telefon dłużej działać na jednym cyklu ładowania, ale pamiętajmy proszę, że bateria to jest tylko jedna z wielu składowych wpływających na żywotność pracy na jednym cyklu ładowania. Doskonałym tego przykładem będzie ostatnio recenzowany parę miesięcy temu, wychwalany przeze mnie Samsung Galaxy M dwadzieścia jeden, który posiada sporo ogniwo, sześć tysięcy miliamperogodzin, ale porównując go do konkurencyjnej Motorola G osiem Power z baterią o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, odczuwalnie widać, iż ta bateria sześć tysięcy miliamperogodzin nie radzi sobie aż tak dobrze jak pięć tysięcy miliamperogodzin w Motorola. Z czego to wynika? Wszystko jest zależne od przekątnej ekranu, od technologii, z jakiej został wykonany, od energooszczędności procesora, optymalizacji nakładki, czy w późniejszych etapach szybkości ładowania. Pamiętajmy też proszę, że im szybsze ładowanie, tym ta bateria z biegiem kolejnych miesięcy może być lekko degradowana, co będzie miało przełożenie na pomniejszenie się tego ogniwa, co wpłynie na to, że ta bateria będzie działać słabiej. Więc pamiętajmy proszę, miliamperogodziny to jedno, ale wiele innych składowych to drugie. Zagęszczenie pikseli na cal. Dobrze, że na przełomie ostatnich, y, dwóch, trzech lat już tak producenci się w to nie bawią, ale chwalenie się zagęszczeniem pikseli na cal na poziomie czterystu P P I, pięćset P P I, to powoli zaczyna odchodzić do lamusa. Chciałbym Wam pokazać jedną zależność. Y, ja wiem, że to już się zakorzeniło u producentów, że starają się nam sprzedawać te smartfony z jak największą rozdzielczością, możliwością modyfikacji tej rozdzielczości, ale już pomijam fakt, że w wielu przypadkach będzie to miało wpływ na baterię. Po drugie, nie jest nam to aż tak potrzebne. Może ja Wam to powiem na przykładzie telewizora. Siedzisz półtora metra od telewizora. siedemdziesięciopięciocalowy ekran osiem K. osiem K, czyli bardzo drogi, przynajmniej na moment przygotowania tego materiału. Zagęszczenie pikseli na cal w takim telewizorze jest to coś około stu dwudziestu P P I. I czy Wy, siedząc półtora metra od takiego telewizora, czujecie, że tych pikseli brakuje? Albo bliżej, bo te ceny bardziej są rozsądne. pięćdziesięciocalowy telewizor cztery K. Również zagęszczenie podobne, coś na poziomie stu dziesięciu P P I. Czy Wy, siedząc stosunkowo dalej od telewizora, Wam przeszkadza to zagęszczenie pikseli na cal? Czy zestawiając taki telewizor z P P I o jakieś trzy cztery razy niższym w porównaniu do smartfona, odczuwacie tę różnicę? Ja osobiście nie, tym bardziej jeżeli gramy w gry, kiedy ta rozdzielczość czasami zmienia się dynamicznie, kiedy skupiamy się przede wszystkim na danym elemencie ekranu, a nie samej rozdzielczości. Uważam, że również to P P I jest to troszeczkę bójda, a jednocześnie też ma wpływ na to, co mówiliśmy we wcześniejszym punkcie, czyli poziom drenowania baterii. Podpunkt ósmy, Lite, Mini i wiele innych pochodnych. Producenci są świadomi tego, że potencjalny klient kupuje smartfona po prostu, żeby sobie z niego korzystać i czasami kiedy spojrzą na chociażby Samsunga Galaxy S dziesięć Plus a S dziesięć Lite i zobaczą te różnice w cenie, no to faktycznie ten smartfon S dziesięć Lite, no bo w końcu to jest tylko Lite, to znaczy, że może coś tam będzie słabsze, ale to jest praktycznie ten sam smartfon. Zatem po co mam wydawać dwa trzy tysiące złotych, skoro mogę mieć bardzo podobny telefon za połowę ceny? No niestety, moi drodzy, tak to nie działa. Jeżeli smartfon, y, ma dopisek Lite, to pamiętaj proszę, że ta różnica nie będzie się tyczyć tylko nazwy, ona się będzie różnić procesora, aparatu, ekranu, wydajności i wielu, wielu innych rzeczy. I równie dobrze moglibyśmy nazwać ten smartfon zupełnie inaczej, żeby ten dopisek Lite się nie pojawiał. No ale wiadomo, marketing robi swoje i moim zdaniem to również jest jedno wielkie kłamstwo. dziewięć. Obniżanie taktowania. No i tutaj jeżeli chodzi o te tematy związane z obniżeniem taktowania, żeby bateria tak szybko nie schodziła, czy bendgate, czy źle trzymasz, jeszcze pamiętne jeszcze iPhony sprzed ery piątki, to wszystko moim zdaniem nie jest złe pod warunkiem, że klient jest o tym informowany. A jeżeli wychodzi podczas jakichś testów, że taki iPhone ma obniżane taktowanie poszczególnych rdzeni po to, aby rzekomo zaoszczędzić baterię, no to jasne, nie mam z tym najmniejszego problemu. Dajmy proszę znać w komunikacie poprzez oprogramowanie, że masz możliwość zmienienia taktowania procesora, dzięki czemu zaoszczędzisz na żywotności baterii, a nie, że jest to potajemnie robione przez producenta. Moim zdaniem E, takie rzeczy, które na przełomie ostatnich lat pojawiały się u Apple'a, są karygodne i nie powinny w przyszłości mieć miejsca. Podpunkt dziesiąty to wydajność oraz możliwości nie rosną wprost proporcjonalnie do ceny, a czasami tak smartfony są sprzedawane, że smartfon jest dwa, trzy, cztery razy szybszy od poprzedniego modelu. Doskonałym tego przykładem będą dwa OnePlusy, o których materiał już po weekendzie przygotuję dla Was na kanale X kropka com. Będzie to OnePlus Nord, który kosztuje coś około tysiąc siedemset złotych oraz OnePlus osiem Pro, którego cena no, jest już zabójcza, bo oscyluje w granicach czterech tysięcy złotych. Ja już teraz mogę Wam powiedzieć, że smartfon dwa razy droższy nie jest dwa razy lepszy. Oczywiście wydajność jest poprawiona. Bardzo subiektywny element w postaci lepszych zdjęć też może być odczuwalny, ekranu także, ale w żadnym bądź razie dwa razy droższy smartfon nie jest wprost proporcjonalnie dwa razy lepszy do tańszego telefonu. To nie działa na zasadzie, że idziesz do sklepu i za złotówkę kupujesz dwie bułki, a za dwa złote kupisz cztery bułki. To tak nie działa. I miejcie to, moi drodzy, na uwadze i dlatego uważam, że osoby, które za bardzo nie interesują się tą branżą, które po prostu chcą mieć dobry, sprawny telefon, który, który im wystarczy na dwa trzy lata, nie powinny w ogóle patrzeć za tymi najdroższymi smartfonami, a wręcz przeciwnie, szukać tych telefonów o połowę niższej cenie, bo i tak dla nich będzie to w zupełności wystarczający poziom. A jakie Wy macie argumenty przemawiające za tym, że producenci nie zawsze zachowują się fair względem nieświadomych konsumentów? Sekcja komentarzy należy do Was, jeżeli materiał okazał się dla Ciebie pomocny i dzięki tym argumentom będziesz mógł łatwiej i przyjemniej wybrać swój kolejny smartfon, to gorąco zachęcam o strzelenie tej motywującej łapy pod filmem. Dla Was to zwykły pierd, a dla mnie jest to jakiś tam sposób motywacji do dalszych działań. Z mojej strony byłoby to wszystko. Kłaniam się nisko, pozdrawiam serdecznie i see ya!